Czy olejowanie włosów ma sens? Dla kogo ono jest? Czy to daje benefity? Jakim olejem to robić?
Tak, jak najbardziej. Olejowanie włosów, czyli łodygi, zaznaczę, nie skóry głowy, bo ja akurat jestem przeciwna, jeżeli chodzi o olejowanie skóry głowy.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o łodygę, to jak najbardziej. Najlepszym sposobem, to taką krótką instrukcję obsługi, to jest nałożenie oleju na maksymalnie godzinę przed myciem, od ucha w dół, czyli na długość włosa.
Proszę bardzo.
Najlepiej oleje stuprocentowe. Może być to olej kokosowy nierafinowany, on jest najbardziej przebadany i ma najwięcej korzyści, przynosi. Olej arganowy, olej jojoba, olej migdałowy i najlepiej właśnie te 100-procentowe.
Mhm.
Są oczywiście mieszanki, które są dostępne w drogeriach, czy w aptekach, czy w ekosklepach. I jak najbardziej też możemy je stosować, jeżeli komuś odpowiadają dla ich włosów. Ale tak jak mówię, nie na całą noc, nie na 5-6 godzin, tylko dosłownie przed myciem na godzinkę i potem zmywamy.
Mhm.